Zobacz, co moja koleżanka lub kolega zrobili za obserwację. Widzę, że tu ktoś narysował trawę, myszkę, pająka, gałąź, grzyba, pająka drugiego, kwiatka i kowalika.
Zasadę pięciu palców znamy i parasol ochronny przed ziemią rozkładamy.
Parasol koloru koszy wskazuje. Plastik, metal, szkło, papier, bio zmieszane.
Tu wrzucę plastikową butelkę, tu wrzucę szklaną, a tu gazetę, tu ogryzek, a tu inne odpady zmieszane.
Parasol rozkładamy, kolory dobrze znamy. Żółty, zielony, niebieski,
A mięso
Brązowy,
brązowy, czarny.
Recykling. Ważna sprawa.
W wielu miejscach na ziemi brakuje wody i jedzenia. Jednocześnie na świecie marnuje się bardzo dużo żywności. W każdej sekundzie wyrzucamy
Wyrzuca się tyle
jedzenia, ile waży 8 słoni.
Dlaczego marnujemy tyle żywności? Ponieważ kupujemy jej za dużo, niewłaściwie ją przechowujemy, brakuje nam pomysłów na wykorzystywanie posiadanych produktów. Nierzadko też przegapiamy termin przydatności do spożycia, czyli datę, po której dany produkt traci świeżość i może nam zaszkodzić. Dzieci często wyrzucają drugie śniadanie, ponieważ wolą słodycze lub przekąski ze szkolnego sklepiku. Kiedy marnujemy jedzenie, zużywamy niepotrzebne cenne zasoby, wodę i prąd. Czy wiesz, że aby urosło i dojrzało jedno jabłko, trzeba zużyć 70 litrów wody, a do wyprodukowania bochenka chleba potrzeba jej ponad 450 litrów?
Drzewo. Stoi czarne drzewo w jesiennym ogrodzie.
Budowa drzewa.
Drzewo zbudowane jest z korzenia, pnia, dziupli, kory, gałęzi, liści.
Wracamy do tematu naszej lektury pod tytułem
Drzewo do samego nieba.
Poproszę Zuzię o przeczytanie zadania numer 1.
Wklej na każdym konarze informację o tym, co było z niego widać.
Zobaczymy, co widać z każdego konaru. Kasper przeczyta, co było na kolejnych konarach.
Na pierwszym konarze była kuchnia pani Rafińskiej. Na drugim mieszkanie krawcowej. Na trzecim mieszkanie Pawła. Na czwartym mieszkanie chłopców i Doroty. A na samej górze ogród z różami.
Jesienią spadają liście. Gabrysia jeden liść znalazła i go opisała. Teraz nam przeczyta jak.
Mój liść to liść brzozy. Kształtem przypomina jajko, jest koloru żółtego, a na brzegach ma kolor zielony. W niektórych miejscach są brązowe kropki. Ma krótki i gruby ogonek.
Otwieram bocianie debatowanie na temat bioróżnorodności. Zleciało się mnóstwo bocianów z planety energii. Wylądowały przy zielonym stole, ale czy one wiedzą, po co się tutaj spotkały? Czym jest bioróżnorodność, bocianie?
Bioróżnorodność to jest takie coś, że pokazuje, że każdy z nas jest inny. Na przykład jakby każdy był taki sam, to by nie można było kogoś odróżnić. I wtedy...
Postać ciekła ma to do siebie, że Przybiera postać tego, gdzie jest wylana. Ta akurat wylana została do szklanek, ale jak widzimy, zrobiły się też co?
Jak jesteś taki ładny Kałuża.
Zrobiło się co? Kałuża. Jak myślicie, co tam jest w środku? Kawa. Jaki?
Gorąca woda. Postać stały.
Jeszcze raz. A co to znaczy, że w stałym stanie?
No to znaczy, że to jest lód.
Świetnie, zobacz, Helenko, możemy zobaczyć tą parę, a nawet ona się tu ładnie nam unosi.
Parę. Jak lód.
O, a spróbuj jeszcze napisać na przykład A na tym. A jest, zobaczcie. I co się będzie działo teraz, co się będzie działo teraz z tą parą?
Będzie kapało.
Co będzie?
Kapało.
Świetnie, będzie się skraplała, bo spotyka się z zimnym powietrzem.
Jest w morzu. Później słońce na nią grzeje, powstaje para, która robi chmurę. Z chmury przechodzi do chmury, która później z niej
Jest oziębiona.
jest oziębiona i zaczyna padać deszcz, a ten deszcz wędruje na przykład do jakiejś dziurki i tworzy się jezioro.
Pięknie.
W Polsce mamy rzekę Wisłę, która płynie
Bałtyckiego.
To drzewo miało bardzo mało dostępu do wody, bo ma bardzo blisko siebie słoje i to oznacza, że żyło tak
W trudnych warunkach.
w trudnych warunkach.
Mało wody. A jesteśmy nad morzem i słuchamy, co mają do powiedzenia nam rybki.
Proszę, nie zanieczyszczajcie wody i całej planety, czyli Ziemi.
Lubię wędkować, ale jeśli mnie złowisz, to proszę, wpuść mnie z powrotem do wody.